Czy wiesz, że istnieje kraj, bez którego nie zjesz nawet Big Maca? W tym kraju istnieją miasta, które są w kształcie samolotu, a mimo to żyją tam bardzo biedni ludzie. Kraj ten to oczywiście Brazylia. Stolica samby i dobrej piłki nożnej jest krajem, który według M F W jest obecnie dziesiątą gospodarką świata. A jeżeli policzymy to według parytetu siły nabywczej, to nawet siódmą, ale nie przez to jest to tak istotny kraj na świecie. Na początek zerknijmy na mapę Brazylii. Nawet niewprawne oko zauważy, że Brazylia to duży kraj. Ma osiem i pół miliona kilometrów kwadratowych. Istotniejsze jest jednak to, że w Brazylii jest ciepło. I to też raczej mało odkrywczy wniosek, ale połączenie tych dwóch faktów, że Brazylia jest duża i jest w niej ciepło, jest warte sto sześćdziesiąt cztery miliardy dolarów. Okazuje się bowiem, że tyle wart jest eksport brazylijskich produktów żywnościowych, które Brazylia produkuje przez cały rok, ze względu na to, że jest krajem w strefie równikowej, czyli ma jedne z najlepszych warunków pogodowych do produkcji rolnej. Sama produkcja rolna to aż dwadzieścia dziewięć procent P K B Brazylii. Jest trzecim największym eksporterem produktów rolnych na świecie, zaraz po Unii Europejskiej i Stanach Zjednoczonych. To sprawia, że dla miliardów osób na świecie samo zjedzenie śniadania bez Brazylii jest po prostu niemożliwe. Ba, nawet zjedzenie Big Maca nie jest możliwe bez tego, co produkuje Brazylia. Rozłóżmy ten problem na czynniki pierwsze. Po pierwsze bułka. Bułka zrobiona jest oczywiście z ziarna, a zboża brazylijskie to dwadzieścia procent światowego eksportu. Sos do Big Maca zawiera soję, a ta w sześćdziesięciu procentach pochodzi z Brazylii. Kotlety wołowe też mają zwykle rodowód brazylijski, bo aż dwadzieścia trzy i pół procent wołowiny na świecie jest brazylijska. Natomiast jeżeli ktoś woli nuggetsy, to też go trochę zmartwię, bo bez Brazylii nie ma bowiem trzydziestu pięciu procent globalnego handlu kurczakiem. No i oczywiście panierka do kurczaka, która jest zrobiona z kukurydzy, a ta w dwudziestu pięciu procentach przypadków jest sprowadzana z Brazylii. No i oczywiście przydałaby się do tego kawa z cukrem lub sok pomarańczowy. I tutaj chyba bez zaskoczenia produkuje ona dwadzieścia procent kawy na świecie, czterdzieści procent cukru i czterdzieści sześć procent soku pomarańczowego, który jest eksportowany do wszystkich krajów na świecie. Ba, nawet grill, na którym usmażony jest ten Big Mac i papierek, w który jest zawinięty, może pochodzić z Brazylii, bo Brazylia odpowiada za trzydzieści trzy procent światowego eksportu żelaza i siedemdziesiąt procent eksportu celulozy. Jak to zatem jest, że kraj, który żywi połowę świata, jest na tyle biedny, a Brazylia uznawana jest za siódmy najgorszy pod względem wskaźnika Giniego, czyli wskaźnika, który mówi o nierównościach w danym kraju? To powoduje, że w Brazylii jest pięćdziesięciu sześciu dolarowych miliarderów i jednocześnie pięćdziesiąt milionów ludzi żyjących w skrajnym ubóstwie. A przyczyną tego wszystkiego okazuje się kolosalny brazylijski pech. Najlepiej pokazać to na historii kauczuku, który niegdyś był nazywany białym złotem Amazonii. Z tego materiału wynalazca o nazwisku Goodyear w połowie dziewiętnastego wieku wpadł na pomysł, jak z kauczuku można zrobić użyteczną gumę. Dzięki jego technologii przemysł zorientował się, że ma genialny materiał do produkcji niemal wszystkiego, co ma być trwałe, wodoodporne oraz lekkie. Więc Brazylia, w której kauczuk rośnie naturalnie, w dziewiętnastym i początku dwudziestego wieku stała się naprawdę bogatym krajem. Wówczas to jego ceny, ze względu na to, że był on traktowany jak dzisiejsza ropa naftowa, wystrzeliły w górę. A interesy na kauczuku były tak zyskowne, że w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dwanaście Brazylijskie miasta, takie jak na przykład Manaus, były jednymi z najbogatszych miast na świecie. A lokalni właściciele plantacji byli tak bogaci, że importowali nawet marmur z Włoch do lokalnej opery. Głód kauczuku był tak duży, że w późniejszych latach nawet sam Henry Ford postanowił zainwestować w Brazylii i założył tam nowe miasto, które nazwał Fordlandia. Miasto powstało w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, ale ze względu na kiepskie zbiory spowodowane błędami w nasadzeniu drzewek oraz buntowi pracowników z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, którzy nie byli zadowoleni z warunków pracy, które były inspirowane tym, jak działają fabryki Forda w Stanach Zjednoczonych, a Brazylijczykom taki sposób pracy się po prostu nie podobał. Plantacja nie wyprodukowała więc ani jednego kilograma kauczuku, a Henry Ford wyrzucił w brazylijskie błoto dwadzieścia milionów dolarów. Jakby tego było mało, w międzyczasie kauczukowy biznes stał się ofiarą chyba jednego z większych oszustw przemysłowych w historii. Otóż brazylijski monopol produkcji kauczuku nie pasował Zjednoczonemu Imperium Brytyjskiemu. No ale cóż począć, najechać taki kraj to znaczący problem, a i Amerykanie jakoś go tam wspierają, więc Brytyjczycy stwierdzili, że jest to zbyt ryzykowne i go po prostu nie najechali. W zamian za to wpadli na zdecydowanie prostszy sposób. Może by te drzewka kauczukowe po prostu z Brazylii wywieźć. Jak to u Brytyjczyków bywa, znalazł się oczywiście śmiałek. Henry Wickham. Botanik ten przez cały rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty jeździł po brazylijskiej dżungli i skupował nasiona kauczuka od plantatorów. Następnie zadeklarował w porcie, że siedemdziesiąt tysięcy ziaren kauczukowca ma w zasadzie na użytek własny. I w zasadzie to nie do końca jest kauczukowiec, tylko jakieś tam randomowe nasionka. Nasiona zaś, delikatnie dostarczone do Londynu, dały dwa tysiące siedemset sadzonek, które rozesłano po wielu miejscach Imperium Brytyjskiego, takich jak Cejlon, Malaje, Singapur czy Indonezja. Tam bowiem warunki atmosferyczne były zbliżone do brazylijskich i można było rozpocząć przemysłową produkcję. trzydzieści lat później okazało się, że azjatyckie plantacje kauczuku były lepiej zorganizowane i dobrze przystosowane do produkcji na skalę komercyjną, łamiąc tym samym monopol na kauczuk i doprowadzając do ogólnokrajowego kryzysu w Brazylii. Natomiast sam Wickham, obecnie w Brazylii, jest uznawany za największego biopirata w historii. No ale to było dawno i brazylijskie władze mogły w jakiś sposób wyciągnąć lekcje z tych problemów, które miały w przeszłości. No z tym, że okazuje się, że chyba nie bardzo odrobili lekcje. Okazuje się bowiem, że wszystkie działania, które doprowadzają do zarobienia w Brazylii dużych pieniędzy, nagle są przejadane. Co więcej, budowę nowej stolicy o nazwie Brasilia zlecono w środku dżungli, gdzie wszystko, łącznie z materiałami i ludźmi, trzeba było dowieść. To pochłonęło masę środków, które mogły zostać przeznaczone na rewitalizację miast nadmorskich, w których i tak i tak żyje większość brazylijskiej populacji. Podobnym przykładem nieudanego projektu było robienie autostrady przez dżunglę, która miała cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt kilometrów, gdzie większość dróg i tak i tak nie była wyasfaltowana, a autostrada była czasowo zamykana ze względu na zły stan nawierzchni. Ale są chlubne wyjątki i jeżeli trzeba coś zrobić naprawdę dobrze i to w przemyśle wysokich technologii, to Brazylijczycy to potrafią. Okazuje się bowiem, że Brazylia ma drugą największą na świecie sieć lotnisk. To powoduje, że trzeba mieć też samoloty do obsługi tych lotnisk i dzięki wysokiemu lokalnemu popytowi Brazylia stworzyła i utrzymała lokalnego producenta lotniczego. Producent ten jest w stanie przede wszystkim konkurować z innymi podmiotami, które produkują małe samoloty, Ale też konkuruje z gigantami takimi jak Airbus czy Boeing. Firmą tą jest oczywiście Embraer, którego klientem, i to jednym z pierwszych w klasie dużych jednostek, takich jak flagowe E sto siedemdziesiąt, E sto siedemdziesiąt pięć, E sto dziewięćdziesiąt i E sto dziewięćdziesiąt pięć, były polskie linie lotnicze LOT. Natomiast polskie firmy dostarczają Embraerowi części do produkcji tych samolotów, między innymi fotele, a także część silników. To pokazuje, że nawet w biednej Brazylii da się robić fantastyczne produkty, a porażki, no cóż, zdarzają się każdemu, ale mimo to trzeba kontynuować drogę wyjścia z biedy i to najlepiej samolotem. A co wy sądzicie na temat gospodarki Brazylii i jej roli na świecie? Napiszcie w komentarzach. Ja jestem Marcin i nie zapomnijcie polajkować tego odcinka. Oraz, jeżeli jesteście nowymi widzami, zasubskrybujcie nasz kanał. A następny odcinek w sobotę o dziesiątej.